Witajcie, jestem Mati, a dziś, jak za dobrych starych czasów, będę śmiał się z niewinnych dziewczynek w internecie. Pierwszą jakże niewinną dziewczynką będzie Laluna, która po raz kolejny postanowiła odpalić się na Sylwka Wardęgę za to, jak ten prowadzi konferencję Fame MMA.
Ja znowu się bawi w policjanta.
Dlaczego tym razem Wardęga bawił się w policjanta? Na piątkowej gali Meduza walczył będzie z niejakim Dominikiem Jaksu, który ponoć ma wiele wspólnego z przekrętami na wypożyczenie samochodów. Gdy Sylwek wyciągnął wszystkie rejestry, potwierdzając, że to on prowadził niesławną firmę, ten za każdym razem odpowiadał, że on jest tylko rolnikiem, sadzi sobie kwiatki i roślinki i że Wardęga ma złe dane pobrane z bazy CIDG. Chłop ewidentnie naoglądał się za dużo kawalerii powietrznej.
To nie jest moja ręka. To nie jest moja ręka, ale to nie jest moja ręka. Tak macie przekonująco mówić. Macie być pewni tego, co mówicie.
Znowu dochodzenie prowadzi i śledztwo. Człowieku, to jest fame, prokuratura.
To nie jest ta firma, ja ci tłumaczę.
Hit.
No hit, Laluna, taki sam hit jak twoje oryginalne ubrania z butiku i twoje naturalne peruki z naturalnych włosów z AliExpress. Lata mijają, a niestety Laluna pozostaje sobą. Sobą niestety również pozostaje Monika Kociołek, która w najnowszym filmie postanowiła zmierzyć się, zrobić taki test na inteligencję ze swoim psem. Nie, moi drodzy, nie przesłyszeliście się.
Witam was, kochani, w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj sprawdzimy, kto jest mądrzejszy, Chrupcia czy ja.
Jak myślicie? Tak jeszcze przed obejrzeniem filmu. Obstawiajcie.
Pamiętajmy o wodzie, zawsze trzeba pamiętać o wodzie. Z cytrynką najlepiej. Ja też tak.
Mój Boże, ja tylko chciałem komentować sobie śmieszne filmy w internecie. Za jakie grzechy?
Zaraz wygra skubanica. Ja muszę teraz w takim razie postawić oczywiście tutaj. Dobra, Chrupka, zobacz, teraz to... Chrupka! Ty wybrałaś to miejsce? No to jesteś ciamajda, no, bo ja wygrałam, kobito, zobacz! Punkcik dla mnie. Ej, tam to też zjadła?
Nie. No to jak zjadła tego nawet nie zauważyłaś, to jest remis, kochaj, żadnego punktu nie dostajesz.
Moi drodzy, to jest naprawdę historyczny moment w dziejach ludzkości. Człowiek w tej chwili właśnie zremisował z psem w kółko i krzyżyk. Poproszę o brawa. Poproszę o minutę ciszy.
Który z 7 cudów świata istnieje do dziś? Odpowiedź A. Piramida z Cheopsa. Zróbmy na odwrót. Odpowiedź A. Piramida z Cheopsa. B. Posąg Zeusa z Olimpii.
No i teraz mi pomieszałeś! Jak nie odpowiem, to przez ciebie.
Tak.
A, no ja bym tutaj dała odpowiedź A.
Jesteś pewna?
No, sprawdzamy, co wybierze Chrupcia. Chrupcia wybrał odpowiedź B.
Uwaga, prawidłowa odpowiedź to odpowiedź A, czyli piramida Cheopsa istnieje do dziś w Egipcie.
Brawo, Monia! Brawo! Wygrałaś z psem. Ja bym się tak nie cieszył.
Co jest najbogatszym źródłem magnezu? Odpowiedź A. Orzechy laskowe. Odpowiedź B. Suszone nasiona słonecznika.
Źródło magnezu. Orzechy laskowe to odpowiedź A?
Tak.
To wybieram odpowiedź A. Chrupcia, co wybierasz? Znowu odpowiedź B, znowu niezgodni jesteśmy, ty dupa mała! Dobra, co?
No i widzisz, Chrupka dobrze odpowiedziała. A ty nie wisz.
Brawo Chrupcia, wygrałaś z człowiekiem! I tutaj akurat można się cieszyć, wszystkie psy mogą być dumne z Chrupci, tylko że przeciwnik jest taki, że to bardziej pastwienie się nad nim. Monika Kociołek, mimo że w pierwszej rozgrywce zremisowała, przyznała sobie punkt, w drugiej rozgrywce przegrała i teraz przechodzimy do kolejnej konkurencji. Boże jedyny, jakie to ekscytujące!
Wy pamiętajcie, że tutaj jest lista subskrybentów. Jeżeli chcecie się tu znaleźć, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, bo będą naprawdę mocne filmy.
O właśnie, 350 tysięcy widzów do końca wakacji, damy radę? Jeśli chcecie znaleźć się na tej cudownej liście o tutaj, to zostawcie subskrypcję i zostańcie ancymonami na tym kanale. Z góry dziękuję. Drugą rundę wchowanego wygrała Monika, powtarzam, z psem. Następnie grać, powtarzam, z psem będą w kubeczki.
Tobie to jeszcze dobrze mózgu nie sprawdziliśmy, a ty już się za... Ty gamoniu. Zobaczmy, czy coś tutaj jest. Uuu.
Zobaczmy tu. O, teraz to naprawdę.
No, skała.
Przypominając sobie ostatnią wypowiedź tego chłopaka,
Jak mnie oglądasz, dziewczyno, to mam namiar do dobrej restauracji. Na pewno jakbyś chciała się nauczyć, to ogarnę ci robotę.
to bardziej cymbał.
Nie możemy jakoś też mega takie skomplikowane. Nie możemy jakoś też mega. Jak to się mówi?
Kurde, że nie możemy komplikować jej, bo ona jest tylko psem, to chciałeś powiedzieć, tak?
No to tak, musimy w takie miejsca, żeby nie były za trudne dla niej. Dokładnie to chciałam powiedzieć.
Może następnym razem zamiast gadającej nie wiadomo co Moniki dadzą psa. Albo na przykład w ogóle zamiast Moniki na tym kanale niech będzie tylko pies.
No i w takim wypadku mamy 3-2 dla Chrupeczki, więc Chrupeczka wygrała. Jest mądrzejsza ode mnie. Kto by się spodziewał?
Ja bym się spodziewał. Dodatkowo, nie kończąc tylko na filmie, Monika Kociołek na swojego Instagrama dodała taką cudowną relację. Mini story time, mega miły ochroniarz. Ja idę tu na lekcję śpiewu. Pan ochroniarz, niech pani idzie, bo ja słyszałem, jak pani pięknie śpiewa. Czy ktoś dalej dziwi się, dlaczego to właśnie pies wygrał w teście na inteligencję? Pojedynek nie na inteligencję, natomiast na pięści stoczą w najbliższy piątek Nanami Chan wraz z Lizą. O właśnie, i co do tego, to w piątek będę tą galę oczywiście komentował. Będę miał dla was kody pay-per-view do rozdania, będę miał dla was koszuleczki od Select Shop i może coś jeszcze, coś kombinuję. Wpadajcie, serdecznie zapraszam. Podczas mojego ostatniego występu na Fame MMA, Nanami Chan w ten oto sposób skomentowała moje poczynania w oktagonie.
Mam nadzieję, że dostanie po mordzie, tak że nie wstanie.
Spysiński, no panie, trzeba się bić.
No, pokazał swoje realia. Kozak necie. W świecie. No hit, zaraz się.
I can't. Że nie mogę na to patrzeć, ty nawet nie wiesz, że należałoby zmienić nogę. Jestem przekonana, że sędzia zatrzymuje tą walkę, żeby powiedzieć, że trzeba walczyć, a nie spacerować po oktagonie.
Tak, tak, moi drodzy, to ta sama Nanami Chan, która wielokrotnie... A co ja wam będę mówił? Posłuchajcie.
Zanim napiszesz kolejny śmieszkowy, heheszkowy komentarz, <laughs> hi, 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 beka, pod postem, który ewidentnie sugeruje czyjś smutek. Przemyśl nie dwa, nie trzy, nie cztery razy, a z 10. Czy na pewno zdobycie kilkudziesięciu, kilkuset albo kilku tysięcy serduszek pod twoim komentarzem jest warte tego, co odczuje osoba, która po prostu czuje się odrzucona, wyśmiana i pozostawiona samej sobie, bo nigdy nie wiesz, w jakim stanie emocjonalnym, psychicznym jest osoba po drugiej stronie ekranu.
Film oczywiście jak szybko się ukazał, tak szybko zniknął. Przedwczoraj natomiast, jako że Nanami Chan będzie walczyła już jutro, nie mogło zabraknąć Q&A i w tym Q&A również nie mogło zabraknąć pytania o moje nazwisko.
Oby ktoś nagrał taki sam film o tobie, jak ty o Spysińskim. Uuu, Esa, dobrze. Słuchajcie, jeżeli ktoś ma ochotę nagrać takie arcydzieło, proszę bardzo, nie mam z tym problemu.
Olga, ja w przeciwieństwie do ciebie nie jestem zawistnym człowiekiem i przegrana kogoś absolutnie nie jest dla mnie wygraną. Ja w internecie i w życiu prywatnym używam wulgaryzmów. W internecie i w życiu prywatnym czasem powiem coś głupiego, w internecie i w życiu prywatnym czasem powiem coś chamskiego, albo nawet zdarzy mi się powiedzieć coś niestosownego. Ty natomiast na swoich filmach kreujesz się na taką idealną, słodką, ciepłą kruszynkę, która chce wyprzytulać wszystkie swoje kruszynki na swoim kanale i wszystkim pomóc. Natomiast w momencie, gdy odpala się kamera poza twoim bezpiecznym pokojem, w momencie, gdy odpalasz kamerę na vlogach, pokazujesz to, jaka jesteś naprawdę. Więc szczerze, ja wolałbym prawdziwego człowieka, który jest czasem chamski, aniżeli wykreowaną postać, która na siłę stara się być idealna, a w rzeczywistości jest zupełnie inna.
Natomiast jeżeli my mówimy o człowieku, który jest chodzącym red flagiem, po prostu owijających wszystkich swoich widzów wokół paluszka, bo jest dobrym manipulatorem, to czy jest sens w ogóle tutaj prowadzić dyskusję? Myślę, że niekoniecznie.
I to jest coś, czego mi zawsze brakuje. Jak ktoś chce coś o mnie powiedzieć, jak ktoś chce się do mnie dowalić, to mówi, że jestem manipulatorem, że jestem hipokrytą, albo że wycinam rzeczy z kontekstu, żeby pasowało pod moje wypowiedzi. Gdy przychodzi jednak do momentu konfrontacji i ja proszę o jakikolwiek dowód, to nic się nie pokazuje, więc droga Olgo, jeśli już mówisz, że jestem takim ogromnym manipulatorem, który wszystkich tutaj was, Ansy, Demonów wokół palca sobie owinął, to poproszę o chociaż jeden dowód, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Ten człowiek stracił u mnie szacunek jakieś 2-2,5 roku temu.
O nie, tylko nie to.
Jak po rozmowie ze mną, gdzie mówił, zastrzegał się, że nie będzie już nagrywał filmów o danej osobie, a robił to notorycznie, bijąc na tym największe wyświetlenia, no to sorry, ale człowiek, który coś ci obiecuje, a później się nie trzyma tego, nie mamy o czym gadać.
I tu po raz kolejny brakuje jakichkolwiek dowodów. Z Nanami Chan rozmawiałem jedynie na Instagramie. Ja żadnych wiadomości nie usuwałem. I nasza konwersacja wyglądała tak, że w maju 2021 roku zapytałem, czy ma chwilę, bo chciałem ją zapytać o pewną dziewczynę. Ona powiedziała, no, że nie chce za bardzo gadać. Ja powiedziałem, że dzięki mimo wszystko. 12 lipca ona coś o mnie wspomniała, ja powiedziałem, że dzięki. 26 sierpnia zapytałem, czy będzie komentowała coś tam, bo na relacji znowu wspomniała o danej osobie. Zapytałem, czy może chce nagrać podcast o tym, bo sobie pomyślałem, że jako że kiedyś mieliśmy jakąś spinę, teraz już jesteśmy, mi się wydawało, jesteśmy dojrzalszymi osobami, to moglibyśmy ogólnie o tym wszystkim pogadać. No i powiedziała, że nie bardzo. O tak. Ja napisałem, że już o tym nagrałem, więc spoko i że jak jeszcze może kiedyś będzie okazja, no to może nagramy jakiegoś podcasta. Następnie 21 stycznia powiedziała, że zarzuciła mi, że ja coś zrobiłem, mimo że czegoś nie zrobiłem, że ja coś powiedziałem, czego ona nie powiedziała. O tak. I to jest koniec naszej historii. Więc Nanami Chan droga, powiedz proszę, w którym momencie obiecałem ci w wiadomościach prywatnych, jak to określiłaś, że nigdy więcej nie poruszę tematu Queen of the Black. No bo scrolluję, patrz, to jest tyle. Raz i jest koniec rozmów. Raz, raz, o, koniec rozmów. Raz, tylko raz kciukiem przelatuję. Raz. I nie ma nic więcej. Więc o jakim manipulowaniu tu teraz mówisz? Chodzący red flag. Nie jesteś Moniką, ale naprawdę niezły z ciebie kociołek.
Nie czaję po prostu, jak można być moralizatorem, będąc, bo jak Mateusz o sobie pisze, myśliciel, filantrop, wizjoner.
O nie, nie, nie. Mam flashbacki z Marcina Mazura. To taki żart, ale myślę, że po raz kolejny nie ma co o nim wspominać, ponieważ jak Marcin Mazur zapytał, o co z tym chodzi, to powiedziałem, że to żart, którego on nie zrozumie.
Jesteś twórcą wideo. Przypomnę tobie, jak siebie opisujesz na Instagramie.
Tak?
Myśliciel, filantrop, wizjoner.
Tak. Dla żartu to jest, ale nie skumałeś jak zwykle.
Wiesz o tym... O, naprawdę dla żartów to zrobiłeś?
No.
Tak? Aha, okej. A możesz mi podać przykłady tej filantropii i wizjonerstwa twojego?
Przecież powiedziałem, że to żart. Dalej nie rozumiesz.
Okej, dobra.
A ten dalej chciał wytłumaczenia, mimo że powiedziałem, że to żart, którego on i tak nie zrozumie. Zakumpluj się z nim.
Przybij sobie z nim piątkę, macie podobne flow.
Szkoda tylko, że te cudowne epitety nie opisują autentyczności. Napijmy się za to wody i podam wam jeszcze taki ładny cytat. Nie osądzaj każdego dnia po owocach, jakie zbierasz, lecz po nasionach, jakie siejesz. Myślicielu, rozkminiaj.
Fajny cytat, ja również mam dla ciebie, myślicielko. Ten, który z demonami walczy, winien uważać, by samemu nie stać się jednym z nich. Kiedy spoglądasz w otchłań, ona również patrzy na ciebie.
Tutaj już bez żartów, ale zdrówka dla Izy.
No to akurat miłe. Na jedną zbieraliśmy, na dwie będziemy jeszcze zbierać, ale to jakoś pod koniec roku, więc dziękuję bardzo. Cóż, droga Nanami, jak już masz serio coś do mnie, to wyrzucaj to wprost, aniżeli mówisz, że jestem manipulatorem, jednocześnie samemu manipulując kilka sekund później, dosłownie w tym samym zdaniu. Natomiast co do samej walki, to życzę Ci powodzenia, ponieważ wiem, jak ten stres może wyglądać, nawet jeśli tego stresu się nie czuję. Dziękuję wszystkim osobom wspierającym, które ten film zobaczyły wcześniej. Tu macie Instagrama, tu macie Select Shop, tu macie Republika Smakoszy, kod rs.ancymona, macie 5% zniżki. No i zapraszam jutro na transmisję. Jutro? Jutro. Zapraszam jutro na transmisję, piątek, godzina 20. Będziemy gadać, będziemy rozdawać. No i zapraszam, będzie fajnie. Pamiętajcie, co za oglądania, trzymajcie się, cześć i bye. Papa kruszynki.